Siemanko, uszanowanko, z tej strony Patryk Bodynek i zapraszam Was dzisiaj na odcinek. Nauczę Was robić bardzo przyzwoity samolot z takiej kartki. Wyjdzie Wam takie coś. Bardzo dobrze lata. No więc przechodzimy do odcinka. Nie umiem montować. A, dziwicie się, po co mam te słuchawki? Po prostu tu jest mikrofonik i lepiej mnie słyszycie. Po prostu, wiecie. No to przechodzimy do odcinka. Mówiłem, że już nie umiem montować. Tam w którymś odcinku chyba. Dobra, pierwsze co zrobimy, to złożymy go tak na pół. O tak. Ale musi być równo, bo jak nie będzie równo, to wtedy no po prostu samolot będzie jakiś taki zdezelowany. A jeszcze wam pokażę mój stojaczek na telefon w ogóle. Genialny pomysł zrobiłem. W ogóle z latareczką. Po prostu genialny pomysł zrobiłem. Ale to pod koniec odcinka. Jeszcze zapraszam was, żebyście subowali mój kanał. I jak już macie tak złożone, to zostawcie łapkę w górę, żeby robić więcej takich filmików. Albo po prostu, żeby mnie zmotywować. Dobra, jak już złożyliście tak, to robimy takie coś, takie o. Po prostu dociągamy, tak jakby zginamy, ale musi być do tej linii, co złożyliśmy. Z drugą stroną to samo. A jak już złożyliście, to po prostu składamy jeszcze raz tak. I z drugą stroną oczywiście to samo, nie? I teraz wam dam chwilkę, aby zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Dobra, jak już zostawiłeś, to lecimy dalej. Jak już macie tak, to składamy go tak. A jak macie już tak, to to dociągamy jakby do końca tego samolociku. I to do góry. I z drugą stroną to samo. Tak. I kurde, czasami to się nie udaje, ale, ale jest spoko. Już macie. I zdradzę wam jeszcze takie coś, że po prostu tutaj zaginacie tak, tak i tak. I po prostu on wtedy lepiej lata.
Jakbyście nie wiedzieli. Dobra, to skoro już mamy, to spróbujemy polecieć tym. I uwaga, leci. Daleko leci. I ja wam polecam. I subujcie mój kanał, dajcie suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę i pa pa.